Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, czyli kanale k h t kropka flowerr. W dzisiejszym odcinku yy, będę jechała, będę się pakowała oraz później jechała na jazdę do mojej starej stajni. Będzie to jazda z K H T Torino. Yy, będę mogła Wam zaraz wstawić yy, jakiś filmik, <laughs> jak ona jeździ. Yy, ogólnie to tak, zakładam różowy czapraczek, mniej więcej w takim kolorku, yy, okradzio-, ukradziony właśnie od K H T Torino. Yy, a ja jeszcze muszę się zastanowić, co zakładam. Mam najeczkę. No i mam nadzieję, że wszystko będzie ok, bo najeczka to jest super koń, po prostu ja ją uwielbiam. No i mam nadzieję, że sobie trochę coś poskaczemy i że będę miała to nagrane. To Wam oczywiście tutaj wstawię oraz będą edity, yy, w formie shortsów. No i mam nadzieję, że, yy, filmik Wam się spodoba, więc już zapraszam Was do oglądania, ale jeszcze wspomnę, że możecie zostawić subika i łapki w górę i bardzo mi będzie miło. Więc tak, najpierw klasycznie, czyli kamizelka, no wiadomo, zwykła czarna. Ja akurat mam z Furganzy z Decathlonu. E, dalej mamy również klasycznie, to nic się nie zmienia. E, toczek, on też jest z Decathlonu. Chyba, tak, też z Furganzy. E, dalej mam e, zwykłe czarne bryczesy, e, więc też w sumie w miarę klasycznie. Dalej mam skarpetki, takie granatowe. Ogólnie, bo nie mam różowych skarpetek jeździeckich, ale jak znajdę jakieś długie, e, różowe skarpetki w moich skarpetkach po prostu zwykłych, no to wtedy założę właśnie je. Dalej mam różową koszulkę. Właśnie niestety nie znalazłam, e, żadnych różowych skarpetek. To tyle w sumie, co chciałam powiedzieć. Ja teraz idę już zaraz spać, bo jest już późno. E, no i po prostu, bo mam jazdę jutro na dwunastą, więc No, yy, będę wam jeszcze dogrywała coś w stajni z kht.torino, bo w ogóle mamy konie, które mają koło siebie boksy, więc w ogóle super. Będziemy sobie nagrywały, bo z jej strony również będzie yy, vlog, więc jeżeli wstawi go <laughs> przede mną, to wyślę wam linka do niego. Yy, no i to tyle, co chciałam powiedzieć. Widzimy się jutro rano. Już jestem w pokoju i mam taki kantarek w kolorze butelkowej zieleni. On w kamerze <laughs> jest trochę bardziej taki, nie wiem, taki przynużony. Nie wiem, jak to <laughs> powiedzieć. E, przybrudzony jakby, ale on y, normalnie jest trochę bardziej taki zielonkawy. E, jakby ktoś się pytał, ja go kupiłam w, e, w, w, w. On jest z Yorka, a kupiłam go w Galopadzie za czterdzieści złotych. <laughs> I jeszcze mam taki uwiąz, który pasuje i on ma chyba dwa metry z tego co wiem. I go też kupiłam w Galopadzie. On jest też z Yorka i kosztował dwadzieścia złotych. Więc po prostu taki zestaw. O, <laughs> taki zestaw. I właśnie kantar jest w rozmiarze kop, a uwiąz ma dwa metry. No i teleportacja do stajni. Tutaj właśnie sobie czyściłam najeczkę. Tak fajnie, no. A tutaj kht.torino.
Witam się z wami, ja już jestem po jeździe. To było, słuchajcie, no było przecudownie, Najka chodziła przecudnie. Yy, to była najlepsza jazda w moim życiu i to była moja pierwsza taka jazda skokowa, prawdziwa. Skakałam krzyżaczkę około czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów. No i mega się cieszę, mega fajna była ta jazda. No i zaraz w sumie <laughs> to ja się już z wami żegnam. E, życzę wam miłego dnia, nocy, wieczoru. E, no i co? Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. No i co? Pa, pa!